Cześć kochani. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam taką część osobowości, która się nazywa wewnętrzny sceptyk. Wewnętrzny sceptyk, czyli ktoś, kto jest sceptyczny. Ktoś, kto wszystko, czego się dotykamy, sygnalizuje nam, że się nie uda. <clears throat> Coś, co pokazuje nam, że to, co robimy, i tak nie ma sensu, i tak jest za mało, i tak jest niewystarczająco. No i nawet jeśli to robimy, nie, z wielkim zacięciem, to i tak gdzieś tam w nas jest <laughs> głos, który mówi, że i tak do niczego nas to <clears throat> nie doprowadzi. Głos, który kiedy <clears throat> zaczynamy robić jakąś rzecz, tak, licząc na jej efekt świadomie, to on gdzieś tam szepcze, że to i tak się nie uda. Co to jest za głos? Skąd on się bierze? <clears throat> Jak z nim postępować? No, o tym chciałem dzisiaj powiedzieć. Zacznę od tego, że jak wygląda nasza struktura osobowości, tak? No, nieraz o tym mówię, tak? W ujęciu czy to IFS, czy to Voice Dialogue, czy to przeciwieństwa tak naprawdę yin i yang swoich <clears throat> osobowości, bo każde ma swoje nie tyle wroga, przeciwieństwo, co dopełnienie. Każde nasze uczucie. No popatrzcie. To moja wielka głowa. Ona symbolizuje środek. To jest środek stokrotki, żółty. Lubię to porównanie do kwiatka, bo jest bardzo obrazowe. Żółty środek stokrotki. To jest to, co w ujęciu psychologii jest, to jest jaźń, ja, self, świadomość. W ujęciu duchowości czy religii to będzie dusza, to będzie łącze z Duchem Świętym, katolik może powiedzieć tak. Tak naprawdę to jest jestem tu i teraz. To jest obecność, która jest w momencie, kiedy pojawiamy się, tak? Jeszcze w brzuszku mamy i idzie do momentu śmierci. Co jest wcześniej i co jest później, to jest nasza indywidualna sprawa, to jest nasza wiara, religia, przekonania o życiu przed i po śmierci. Możemy o tym rozmawiać, ale nie dzisiaj. Każdy ma swoje zdanie, ja też. Każdy ma do niego święte prawo. Nas interesuje to, co jest pomiędzy. A pomiędzy od życia do śmierci to jest niezmienne. Bo ja w każdej sekundzie swojego życia jestem. Dopiero będę. Albo byłem sekundę temu. Za sekundę, no mam nadzieję, że będę. <clears throat> Ale jestem w każdej chwili. Nawet ktoś skazaniec, który wie, że zaraz umrze, w tym momencie jest. Jest, jestem. No ale z tego środka stokrotki wyrastają białe płatki. <clears throat> To są części naszej osobowości, nasze przekonania, doświadczenia życiowe, nasze uwarunkowania, przeżycia.
z których wynika nasza reakcja na <clears throat> zewnętrzny świat. Nasza reakcja, ona jest ważniejsza od tego, co się dzieje na zewnątrz przede wszystkim. Ona wynika z tych płatków i te płatki to jest zarówno nasze zdolność do miłości, do adaptacji, wyrozumiałość, wzruszenie, wdzięczność, takie fajne rzeczy, radość, jak i lęk, smutek, złość, wstyd, poczucie winy, zazdrość, tak? I takie historie. Komplet ma każda osoba na planecie. My się uczymy tego w dzieciństwie. <clears throat> Mamy się nauczyć harmonijnie. Nawet wstydu i poczucie winy, one też, mimo że u Davida Hawkinsa są na samym dnie wibracji, one też mają swoją funkcję. I my się upgrade'ujemy, jeżeli my sobie zintegrujemy, zaakceptujemy ten wstyd i poczucie winy w nas, tak? Wtedy nie mamy z nim problemu, ani ono z nami. Nie jest toksyczne, jest zdrowe. Jednym z tych głosów jest wewnętrzny sceptyk, jednym z tych części naszych osobowości. Wewnętrzny sceptyk opiera się w dużej mierze na mózgu. Mózgu, który działa przede wszystkim na podstawie lęku, tak? Serce jest tu i teraz, moje pieski kochane, <clears throat> bronią domu. Serce jest tu i teraz, zawsze. A mózg jest w przeszłości i w przyszłości. On nas ostrzega przed tym, co było i wiemy, że było niefajne, ostrzega, że to się przydarzy. Wewnętrzny sceptyk w toku naszego dzieciństwa, kiedy tworzy się nasza osobowość, kształtuje się. W tych momentach, w których doświadcza czegoś niefajnego. No on tego nie chce, tak? W tych momentach, kiedy my coś robiliśmy i nie udało się. No to on nas później ostrzega, jeżeli my coś robimy, że może się nie udać. Dziecko buduje babkę z piasku, rozsypie się w trakcie, dobudując następną, już jakiś jego głos mówi uważaj, bo coś się stanie, nie? I bardzo często się dzieje. Jeżeli to się powtórzy ileś tam razy, no to dziecko albo się zniechęci, albo ogólnie buduje mu się ten program. Ten program zazwyczaj kształtuje się w tym, że każde dziecko chce bezwarunkowej miłości od swojego rodzica. No ale jeśli ta miłość nie jest bezwarunkowa, jeśli jej nie ma, jeśli jest jej za mało, no to dziecko się zaczyna starać. No i jest to już warunkowe, <laughs> bo nawet jeżeli dostanie, to już to jest deal, coś za coś, a to ma spływać bezwarunkowo. Mnóstwo ludzi z nas tak miało, tak? Bo było za mało, bo jednego <clears throat> z rodziców nie było i broniu. I jeżeli dziecko się stara <clears throat> i nie dostanie, albo dostanie za mało, <clears throat> albo nawet dostanie tą miłość za coś, no to już wewnętrzny sceptyk wie, że to, o co dziecku chodziło przede wszystkim, o to, co było najważniejsze na świecie, to Nie dostałem tego, ważniejsze niż jakakolwiek zabawka, albo dostałem za coś, tak? I potem różne drobne zdarzenia w życiu, tak? Oceny w szkole, tak? Idę i już wiem, nie? Ja dostanę pałę, nie? Albo tak dalej. Jakakolwiek forma w dorosłości. Zaczynam, idę na rozmowę o pracę, nie uda mi się, nie? Już gdzieś jakaś część mówi, nie? To jest ta część, która nawet, no, też lubię ten przykład z lotem samolotem. Lecę, wewnętrzny sceptyk mówi, nie dolecisz, nie? Przecież samoloty spadają, on wie, że spadają. No to on mówi, nie? W dużej mierze to jest jedna z odmian takiego lęku, tak? Który rozdziela się tam na różne lęki, nie? Fajnie jest dealować z tymi płatkami, jeżeli mały płatek rozdziela się na mniejsze, tak? Typu lęk przed samotnością, porzuceniem, lęk przed bliskością, przed nadużyciem, wewnętrzny krytyk, wewnętrzny perfekcjonista, lęk przed istnieniem, lęk przed nieistnieniem. Każdy ma tam jakąś swoją przyczynę wcześniej. No i wewnętrzny sceptyk też. Głównie te przyczyny, które mówiłem, jeżeli chodzi o atencję rodziców i miłość, natężone różnymi czynnikami później środowiskowymi, na dworze czy na polu, bo jestem z południa, u mnie się mówi, że na pole, w szkole, z rówieśnikami, w pracy, to narasta, tak? Wewnętrzny sceptyk mówi nam, że jeżeli my byliśmy cyklicznie nieudane relacje mamy, to następna się nie uda i dużo ludzi od razu nie chce już, kurczę, wchodzić, nie? Jestem singlem z wyboru, nie? Jest mi dobrze. Pewnie tak, no bo dobrze, bo wewnętrzny sceptyk mówi, że w relacji będzie gorzej, nie? No to dlatego <laughs> mówi, że jest mi dobrze. Czy jest mu dobrze? Może, nie? Wewnętrzny sceptyk <laughs> mówi, gdzie podejmuje jakieś działanie, tak? Że nie, to nie uda się, nie? Zobaczysz, nie uda się, będziesz harował i nie uda się. I bardzo często to jest taki wewnętrzny perfekcjonista, który mówi, że mamy tutaj cel, tu jesteśmy my i bardzo, bardzo do niego dążymy. Ale on cały czas ucieka. Im bardziej dążymy, tym bardziej on jest przyczepiony wędką tutaj, do naszej głowy. No to idziemy, a on ucieka. Im szybciej, tym szybciej on ucieka, nie? A on cały czas jest na wyciągnięcie ręki, ale dzieli nas ten milimetr. Tak jak się głaszcze kota, on czasem się odsuwa, tak żeby był troszkę dalej, nie? <laughs> Jak nie ma ochoty na to, nie? A my wysilamy się. A on się wtedy znowu tak, jak plastelina się wycofuje. Wewnętrzny sceptyk to jest na przykład ktoś brał jakieś leki, choruje. Żaden mu nie pomógł. On już wie, <laughs> że mu nie pomogło. Zjadł pół apteki, drugie pół mu nie pomoże. Chodził na terapię, nie pomogło. No, następny też, nie? Następna też nie pomoże. On już zaczyna rozmowę, wiedząc, że to się nie uda, nie? No, już taki wyluzowany. Wie, już niesie to swoje cierpienie i się nie uda, nie?
Często jest tak, że nagle dostajemy <laughs> to, co chcieliśmy, udaje się, ale wewnętrzny sceptyk nadal mówi, to nie zatrzymasz tego, nie? Ten stan nie będzie wieczny, ktoś chory wyzdrowiał, nie, to kurczę, nie zasługuje, jak to, nie? Tyle lat byłem chory, nie? Ktoś, kto nie był w relacjach dobrych, nie? Nagle ma fajną relację, nie, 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 to niemożliwe. No i faktycznie projektuje sobie to, że później to się znowu powtarza, nie? Słuchajcie, to jest tak jak ludzie, którzy żyli, Stalin rządził Rosją 40 lat, nie? I ludzie, którzy żyli i zabił im całą rodzinę, wywiózł ich, oni sami cierpieli, ale kiedy umarł, on płakał, nie? Już pomijając tam schemat homo sovieticusa, to w zasadzie oni niczego innego nie znali do tej pory, nie? Dla nich życie bez Stalina w przyszłości było przerażające. Jak to? Co teraz będzie, nie? Rozpadnie się kraj, rozpadnie się życie, kto to teraz będzie trzymał, tak? I dlatego nawet jak się pojawił Chruszczow i była odwilż, to dla wielu ludzi to było nienormalne, nie do zniesienia, tak? I było to zaskakujące. Nadal niektórzy do końca życia umierali 50 lat później, nie byli w stanie mówić o tych poprzednich, o tych rzeczach. Już nawet nie chodzi o to, że byli straumatyzowani, tylko ktoś im mówił, że to wróci. To wróci, znowu będzie totalitaryzm. W zasadzie, co ciekawe, jeszcze tak no 10-15 lat temu żeśmy się z tego śmiali, no ale wróciło, nie? Tam teraz <laughs> już nie można za dużo mówić. No i co? No <laughs> jednak wewnętrzny sceptyk gdzieś tam miał rację i dlatego no, niektóre świadomość narodowa niektórych narodów projektuje im cały czas cykliczne tego typu historie. Wewnętrzny sceptyk z zasady mówi nam niefajne rzeczy i w zasadzie my go nie lubimy. No a on nas. Bo dla każdej z tych płatków, jacy my jesteśmy, ten środek, taki on jest dla nas. Jeśli my go nie chcemy, nienawidzimy, lżymy, umniejszamy, wytłumiamy, on będzie robił z nami dokładnie to samo. Im bardziej my sobie nie pozwolimy na to, tym bardziej będzie nas to niszczyć, tak? Oczywiście, że tego typu te ciężkie płatki z tej strony, jeżeli my ich nie chcemy, odgrodzimy się od nich jakimś sposobem działania, tak? Spadę na drzewo, mój smutku, mój, no różne sceptyku, tak? Wstydzie, lęku. Ja tutaj będę, nie? Już jako dziecko, no, na przykład uległy. No, ktoś inny będzie perfekcyjny. Będę same piątki miał, będziecie zadowoleni, nie będę czuł tego. Ktoś inny będzie udawał. Kompensacja, tak? Jim Carrey nie mógł być w dzieciństwie smutny. Nie chciał obciążać rodziców. Udawał wesołka. No i dopiero dzisiaj mówi, że jak grał w filmie Maska, to miał wielką depresję i myśli samobójcze. Przecież w ogóle nie widać, nie? No, wytłumił. Wewnętrznego sceptyka też wytłumiamy. Nie, przecież nie chcemy słuchać takich głosów, że się nie uda, nie? No wszystko się uda, wszystko jest miłością, nie? Uciekamy w duchowość często. Tutaj ktoś stosuje sobie taką maskę, nie? Duchowości. Nie, nie, tu wszystko jest om, nie? No fajnie, jest om.
No ale te wyparte emocje tłuką się, dobijają. I sceptyk i tak tam z podświadomości będzie gadał, nawet jeżeli go nie czujemy. Tego typu uczucia w zasadzie, w krótkich słowach, tak, bo to jest krótki filmik, a to jest materiał na książkę i zresztą książki są o tym. W zasadzie wszystkie te ciężkie uczucia zasługują tylko na zrozumienie tego, że my w dzieciństwie się ich dobrze nie nauczyliśmy i one zachorowały. One są tak jak moja ręka czy mój ząb. Jeśli one mają do czegoś służyć, sceptyk też nas ostrzega przed niebezpieczeństwem, tak? Ale jeśli my w dzieciństwie doświadczaliśmy tego z zewnątrz, sceptyka, tak, rodzica, uważaj, taki świat jest przewalony i tak dalej, tak, jest groźnie, musisz być taki, taki, bo sobie nie poradzisz, no i tak dalej. A sam swojego musieliśmy wytłumić, bo nie mogliśmy rodzicowi skontrować jakoś, <clears throat> rozmawiać, stawiać oporu, więc wytłumiliśmy, żeby być zaakceptowanym, tak. W obu tych przypadkach równocześnie, nie? Bo to równocześnie możemy doświadczać. Z zewnątrz doświadczamy na przykład wstydu, a sami nie możemy przy rodzicach, bo musimy udawać, że jest wszystko super. W obu tych przypadkach ta emocja wróci jako stan zapalny. Wróci w wielkim stanie zapalnym i sceptyk również. Tak jak ząb, którego zacznie zżerać próchnica. On jest zębem, który ma służyć do gryzienia, ale zachorował. Jak ręka, na którą spadł 50-kilowy odważnik. Też jest opuchnięta. Nienawidzę jej. Boli mnie. Zęba nienawidzę. Panie, wyrywaj. Nie? I tak samo będziemy nienawidzić tego sceptyka, tego głosu. A on, im bardziej będziemy go nienawidzić, tym bardziej on będzie mówił. I w zasadzie, jeżeli my poddamy go wewnętrznemu dialogowi, to on tylko powie, słuchaj, ja się troszczę o ciebie. Ja ci pokazuję, że to się może wydarzyć. No tak, ale pokazujesz mi, że 1000 rzeczy się wydarzy złych. No tak, no bo 1000 rzeczy się może wydarzyć. Czyli ty się w zasadzie o mnie troszczysz. No tak. No ale czemu ty robisz to w taki straszny sposób dla mnie? No bo ty jesteś straszny dla mnie. Ty mnie nienawidzisz. To ja dla ciebie. Ja ciebie też będę nienawidził. Będę ci o tak pokazywał, będę cię dźgał. Aż padniesz. Okej, słuchaj, to ty jesteś to moją częścią, jednym z moich płatków, tak? Tego typu wewnętrzny dialog w zasadzie ma trzy zdania, które podsumowują go. Pierwszy, każdy z tych płatków nie jest nami. Jest częścią naszej osobowości, częścią kwiatka, ale nie jest środkiem. Tak jak moja ręka czy ząb nie są mną. Są częścią mojego ciała, ale nie są mną, gdyż po pierwsze na nie patrzę, nie, na rękę na przykład, na zęba w lustrze. Po drugie, bez nich mogę też funkcjonować. No mogę, wyrwę czy utnę rękę, no tylko że będę okaleczony. Pierwsze zdanie, nie jesteśmy nimi. Lęk, smutek, sceptyk, one gdzieś tu są, jak zamkniemy oczy. Po drugie, wszystkie one są potrzebne. Wszystkie one są potrzebne, czy tego chcemy, czy nie. Wszystkie one są i będą, i były. A że są w stanie zapalnym, bo zachorowały kiedyś, bo było ich za dużo, a nasz z zewnątrz, a my za mało mieliśmy swojego, bo musieliśmy wytłumić, no to dlatego później one chorują. No i trzecia rzecz, te uczucia często patrzą na nas jak na małe dziecko, bo one powstały i zachorowały już w dzieciństwie. I w dalszym ciągu my działamy z poziomu małego dziecka, I te uczucia troszczą się o to małe dziecko, a nie o nas dorosłych. I różnego rodzaju metody polegają na odczepieniu tych uczuć od tego dziecka, po to, żeby po pierwsze mogły odpocząć, a po drugie mogły zająć się tym, w czym są mistrzem świata, czyli w pracy dla nas dorosłych, w sposób harmonijny i dojrzały. Mówiąc, <laughs> nie idź w nocy na tą dzielnicę, bo dostaniesz oklep, nie? No faktycznie, dzięki, nie? Dobrze mówisz, nie? Nie leć liniami lotniczymi krzak z siedzibą w Irkucku. No faktycznie, no dzięki, nie? Widzę, że Irkuck to wybiorę może jakąś lepszą, nie? Bo mimo wszystko, nie? Mimo że liniami z Irkucka możemy latać. Zamknij dom. Moglibyśmy nie zamykać, nie? Wewnętrzny sceptyk jest bardzo ważną częścią. I my mamy jej dosłownie podziękować, zrozumieć, porozmawiać z nią, przytulić, pobyć z nią, pozwolić sobie na nią, zrozumieć, dlaczego ona tak działa. Jeżeli jest chora, to okazać jej współczucie, tak? Tego typu postępowanie w różnych technikach sprawia, że tego typu nasze części osobowości, nasze płatki po prostu się leczą. Tracą swoją toksyczną moc. Próchnica odpada z zęba, odchodzi. Ręka schodzi opuchlizna, zostaje ręka, która mi służy do czegoś. I wewnętrzny sceptyk również. To jest ten głos, który mnie po prostu ostrzega, tak? I ja często wiem, że się nie uda, bo on jest w stanie zapalnym, tak? I cały czas jestem w perspektywie dziecka, które się stara o atencję rodziców. No to się staram dzisiaj tak, i tak zapieprzam, i tak będę harował, nie? A mimo wszystko sceptyk mi powie, że się nie uda, bo się nie udawało, tak? Byłem zdradzony, porzucony w dzieciństwie, no to będę patrzył w relacje już za każdym razem będę się bał, tak? Były przekroczone moje granice w dzieciństwie przez rodziców czy przez kogoś, to dzisiaj panicznie boję się, że ktoś będzie przekraczał moje granice. I zamiast granic zbuduję mury, które ochronią mnie. Ale ochronią mnie też przed rzeczami ciężkimi, ale też przed miłością i takimi fajnymi rzeczami. No bo jestem za murem, nie? Nie wiem, nie powącham, co tam jest. Jak Pink w The Wall, Pink Floyd, nie? Jestem za murem, odgrodziłem się. Wszystkie rzeczy w dzieciństwie i w życiu tak mi dały w kość, że zbudowałem wokół siebie mur. I to nic, że tam ktoś puka i zza muru is there anybody out there i wyciąga cegły, macha mi. Nie, ja tutaj upycham zaprawę. Jestem za murem. Nie dam się. A te uczucia zasługują przede wszystkim na to, co mówi Budda czy Jezus. Kochaj wszystko to, co się pojawia. Kochaj wszystko to, co się pojawia, nie na zewnątrz. W tobie, jako reakcja na to, co z zewnątrz. W tobie. Pozwól sobie na tego sceptyka. Pozwól sobie na wstyd, na poczucie winy. Świadomie, bo przez tyle lat nie mogłeś. Pozwól sobie na złość.
I tak jest ze sceptykiem. Pozwólcie sobie na niego. Ten pierwszy raz świadomie, nigdy nie jest za późno. Możesz mieć 60 lat nawet, czy 70, 80. I przed tobą mogą być najpiękniejsze chwile twojego życia. Jeżeli pozwolisz sobie tak naprawdę na siebie, takim jakim jesteś. Praca w różnych metodach, czy ustawieniowych, czy praca systemowa z rodem, czy z wewnętrznym dzieckiem, czy praca z emocjami w tych technikach, o których wspominałem, tak? Czy praca w innych technikach, tak? Gestalt, praca behawiorystyczno-poznawcza. Wszystko to ma sens, jeżeli my to robimy świadomie i ma to na celu właśnie to, akceptację siebie, przez co te nasze części osobowości leczą się, zmieniają się, uczymy się różnych rzeczy na nowo, przemodelowując je. Im mniej jest walki w nas z tymi częściami, tym ten proces jest bardziej harmonijny. Słoneczko wyszło. Słuchajcie, dzięki wielkie, wszystkiego dobrego. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, czy na Messengera. Jeżeli podobało wam się to podzielcie się, udostępnijcie, wyślijcie komuś, dajcie lajka, suba. Słuchajcie, wszystkiego dobrego. <laughs> Dzięki, cześć.